Codziennie, gdy wracałem do domu, zaczepiały mnie jakieś klauny.
Mam tego dość.
Nie wiedziałem, co z tym zrobić, ponieważ sytuacja powtarzała się codziennie i zawsze byli ode mnie szybsi. W związku z tym wiedziałem, że to ja muszę stać się od nich szybszy i wpadłem na pewien pomysł. Dlatego mam tu super szybką hulajnogę, która ma 500 watów mocy. Hulajnoga ta ma także podwójny system hamowania, który zapewnia totalne bezpieczeństwo na drodze. System amortyzacji, 60 km zasięgu, a to 60 km to wcale nie jest tak mało, ponieważ mogę dojechać z Warszawy na Zalew Zegrzyński na jednym ładowaniu. Oraz nawet aplikację, którą możecie nią sterować. Jedziemy! Na hulajnodze Acer Predator ES Storm nawet klauny mnie nie dogonią. A jeżeli chcecie kupić taką hulajnogę, to jest ona dostępna w sklepach Media Expert.